Co powiecie na taki piękny zestaw? Oversize'owy, fajny trampczyk, do tego ładna sukienka, fajny kosz. Tu mogą być jeszcze, dziewczyny, nawet zwykłe adidasy białe, mogą być trampeczki, mogą być kowbojki. Pięknie to wygląda. No to czytam kody wszystkich produktów, które mam na sobie. Moja kurtka to cena 188 zł. Biorę 16,93 limona. Biorę 16,93 limona. Jeszcze pamiętajcie, że mamy kolor fango w kolekcji. Dwa piękne, oversize'owe kolory, modele. Kolory też bardzo ładne. <laughs> Zapraszam do wpisywania kodów. Oczywiście moja sukienka to biorę 16,85 khaki. 16,85 khaki, moje drogie panie. Ależ tu produktów w tej stylizacji. Biorę 15,74 khaki. To jest kod na nasz piękny kosz, wachlarz. Ile tu pięknych rzeczy, słuchajcie, aż miło popatrzeć. No i jeszcze mam dla Was piękny wisior. Wczoraj też Wam je prezentowałam, ale one wyglądają, słuchajcie, tak jak wspomniałam Wam, one do sukienek wyglądają świetnie. Tu jest kilka kolorów, natomiast przeczytam Wam ten, który użyłam w tej stylizacji. To biorę 16,10 pistacja. Biorę 16,10 pistacja i to jest, kobietki, cena 62 zł. Bardzo Wam polecam. One są regulowane, tak jak widzicie, one mają tutaj takie przepierzenie, które można zaciągnąć i go skrócić. Ja go troszeczkę sobie skróciłam, żeby tutaj go było ładnie widać spod tej stylizacji. Oceniajcie, czy Wam się model podoba, czy ta stylizacja trafiła do Waszych serc. Co myślicie, dziewczyny? Napiszcie, czy Wam się podoba. Wisiorki już, dziewczynki, kolorki Wam zaraz zaprezentujemy, także zapraszam serdecznie do wpisywania kodów.